Są produkty, które potrafią w naturalny i skuteczny sposób kontrolować poziom cukru we krwi, a co najlepsze, są dostępne do codziennego spożycia bez podnoszenia poziomu cukru we krwi. Te produkty to prawdziwi sojusznicy w walce z cukrzycą, pomagający ustabilizować glikemię i zmniejszyć poważne ryzyka związane z chorobą. Mimo to większość ludzi nadal nie wie o mocy błonnika zawartego w tych produktach, który opóźnia wchłanianie cukru w organizmie i promuje długotrwałe uczucie sytości, przyczyniając się do równowagi metabolicznej. Ale zostaw tutaj w komentarzach, skąd mnie oglądasz i powiedz mi, czy masz cukrzycę, czy nie. Numer jeden. Owies. Owies to znacznie więcej niż zwykłe płatki śniadaniowe. Zawiera rozpuszczalny błonnik o nazwie beta-glukan, który potrafi utworzyć w jelitach rodzaj bariery spowalniającej wchłanianie cukrów. Dla kogoś, kto żyje z cukrzycą, oznacza to unikanie strasznych, nagłych skoków glikemii, skoków, które na dłuższą metę niszczą organy, naczynia krwionośne i zagrażają życiu. To cichy, prawie niewidoczny mechanizm, który wielu ludzi ignoruje. Ale on tam jest, działając na szkodę ciała, jeśli dieta nie jest odpowiednia. Ten efekt beta-glukanu to nie teoria. To dowód potwierdzony w wielu badaniach naukowych. Owies, spożywany codziennie, może zmniejszyć odpowiedź glikemiczną po posiłku o aż dwadzieścia pięć procent, czego żaden lek nie jest w stanie zrobić bez skutków ubocznych. A co gorsza, wielu pacjentów nawet nie wie, że ta broń jest dostępna w supermarkecie w postaci płatków, mąki czy otrębów. Nie chodzi tylko o jedzenie owsa, ale o spożywanie odpowiedniej formy i w odpowiedniej ilości, aby efekt był realny. Zaleca się, aby codziennie spożywać co najmniej trzydzieści gramów pełnoziarnistego owsa, co odpowiada dwóm pełnym łyżkom stołowym otrębów lub jednej porcji płatków. Mieszanie owsa z owocami bogatymi w błonnik, takimi jak jabłko, gruszka czy truskawka, potęguje efekt, tworząc potężną kombinację do kontrolowania glikemii. Jest fundamentalne, aby owies był spożywany bez dodatku cukrów, miodu czy syropów. Te składniki niweczą wszystkie korzyści, jakie ten produkt mógłby zaoferować. Zamiast tego zaleca się użycie naturalnych przypraw, takich jak cynamon w proszku, który oprócz wzmacniania smaku, również pomaga w kontrolowaniu poziomu cukru we krwi. Dodanie niewielkiej ilości nasion chia lub siemienia lnianego tworzy idealną synergię między błonnikiem rozpuszczalnym i nierozpuszczalnym. Owies może być spożywany na kilka praktycznych i smacznych sposobów. Ciepła owsianka, przygotowana z mlekiem roślinnym lub wodą, to klasyczna i kojąca opcja, szczególnie w chłodne dni. Smoothie z owsem, bananem i awokado to kolejna alternatywa dla tych, którzy wolą szybki, pożywny i funkcjonalny posiłek. Może być również dodawany do przepisów na chleby, ciasta i naleśniki, zapewniając dodatkowy błonnik w diecie bez wysiłku. Ale gdzie znaleźć owies dobrej jakości?
Ważne jest, aby szukać produktów pełnoziarnistych, najlepiej z certyfikatem żywności organicznej lub pełnoziarnistej. Otręby owsiane, dostępne w supermarketach i sklepach ze zdrową żywnością, to najbardziej skoncentrowana forma błonnika. Uważaj na wersje instant i produkty przetworzone, które często zawierają dodatki, konserwanty i ukryte cukry. Codzienne spożywanie owsa to nawyk, który może zmienić przebieg choroby, ale wymaga dyscypliny i wiedzy. Nie wystarczy jeden czy drugi dzień. Prawdziwa korzyść pojawia się wraz z regularnością. Dlatego ten, kto walczy z cukrzycą, powinien traktować owies nie jako prosty produkt spożywczy, ale jako strategię życiową, kluczowy element układanki w kontroli metabolicznej. Prawda twarda, ale konieczna. Ignorowanie roli błonnika w diecie to błąd, który popełnia wielu, a koszt jest wysoki. To lata postępujących uszkodzeń tętnic, nerek, serca, których można by uniknąć dzięki inteligentnym wyborom żywieniowym. Owies nie jest cudownym rozwiązaniem, ale jest jednym z najlepszych sojuszników dla tych, którzy chcą zmniejszyć ryzyko poważnych powikłań cukrzycy. A teraz, dla tych, którzy są zdecydowani zmienić sytuację na zawsze, jest tutaj ważne zaproszenie. Jeśli zamierzasz raz na zawsze skończyć z wysokim poziomem cukru we krwi, napisz w komentarzach zdanie „Nie przegram z cukrzycą”. Gdy pojawi się ta wiadomość, będzie to znak, że istnieje prawdziwe zobowiązanie. A odpowiedź przyjdzie z serduszkiem, pokazując, że walka już się rozpoczęła i że zwycięstwo jest możliwe. Wróćmy do owsa. Oferuje on jeszcze jedną cenną korzyść. Pomaga kontrolować poziom cholesterolu L D L, tak zwanego złego cholesterolu. To połączenie jest kluczowe dla diabetyków, którzy mają znacznie większe ryzyko sercowo-naczyniowe niż reszta populacji. Dzięki bardziej uregulowanym jelitom i zrównoważonemu profilowi lipidowemu, organizm zyskuje dodatkową odporność, aby stawić czoła wyzwaniu cukrzycy. Aby zmaksymalizować efekty owsa, ważne jest, aby łączyć go z innymi produktami bogatymi w błonnik i składniki odżywcze, które wspierają metabolizm, takimi jak zielone warzywa, szpinak, jarmuż, czerwone owoce i chude źródła białka. Taka kompozycja tworzy korzystne środowisko metaboliczne do regulacji glukozy i zapobiegania nagłym skokom. Doświadczeni lekarze wiedzą, że nie wystarczy tylko informować pacjenta o lekach. Kontrola cukrzycy wymaga głębokich i trwałych zmian w diecie. Owies jest filarem tego procesu i powinien być ceniony za jego rzeczywistą moc, zdolną do zrobienia różnicy między poważnymi powikłaniami a życiem w dobrej jakości. Na koniec warto podkreślić, że spożywaniu owsa powinno towarzyszyć odpowiednie nawodnienie.
Błonnik rozpuszczalny potrzebuje wody, aby utworzyć żel w jelitach i wywrzeć swój ochronny efekt. Bez tego efekt może być zredukowany, a nawet powodować dyskomfort trawienny, co zniechęciłoby pacjenta do kontynuacji leczenia. To jest decydujący moment. Owies to nie tylko produkt spożywczy, to narzędzie medyczne, zalecenie, które noszę ze sobą od dziesięcioleci, potwierdzone sukcesem tysięcy pacjentów, którzy potrafili przekształcić chorobę w kontrolę. Dla tych, którzy chcą uniknąć najgorszego, zignorowanie tej informacji byłoby poważnym błędem. Dlatego owies powinien być stałą obecnością w diecie każdego, kto żyje z cukrzycą. Numer dwa. Ciecierzyca. Ile razy żywienie wydaje się być ciągłą bitwą, w której właściwe produkty są tak trudne do znalezienia, jak ostateczne rozwiązanie problemu cukrzycy. Ciecierzyca jawi się jako solidna i mało zbadana alternatywa, która może przekształcić tę codzienną walkę w realną strategię kontroli metabolicznej. Wbrew temu, co wielu sobie wyobraża, ciecierzyca to nie tylko roślina strączkowa do dań specjalnych, jest potężnym źródłem błonnika nierozpuszczalnego, który działa jak miotła w jelitach, promując ich oczyszczanie i ułatwiając perystaltykę. Ten efekt przyczynia się do zmniejszenia chronicznego stanu zapalnego, który towarzyszy cukrzycy, jednego z czynników, które pogarszają sytuację i utrudniają kontrolę glikemii. To, co niewielu bierze pod uwagę, to rola ciecierzycy w pomaganiu w kontrolowaniu masy ciała, co bezpośrednio wpływa na wrażliwość na insulinę. Jej unikalne połączenie błonnika i białka roślinnego sprzyja długotrwałemu uczuciu sytości, unikając nadmiernego spożycia produktów bogatych w proste węglowodany i cukry, prawdziwych wrogów równowagi glikemicznej. Ale jak włączyć ciecierzycę do codziennej rutyny bez marnowania czasu lub cierpliwości? Może być łatwo dodana do sałatek, zup lub gulaszy, oferując przyjemny smak i konsystencję. Pasta z ciecierzycy, znana jako hames, jest wszechstronną i praktyczną alternatywą, która może zastąpić przetworzone sosy, bogate w złe tłuszcze i ukryte cukry. Mimo że jest to produkt bardzo korzystny, należy zachować ostrożność podczas przygotowywania. Ciecierzycę należy moczyć przez co najmniej osiem godzin, aby usunąć substancje, które mogą powodować dyskomfort trawienny, co jest powszechne u pacjentów, którzy nie są przyzwyczajeni do błonnika w swojej diecie. Stopniowe spożycie i odpowiednie nawodnienie są kluczowe, aby uniknąć niepożądanych efektów. Istnieje mało znana, ale fundamentalna korzyść. Ciecierzyca jest bogata w magnez, niezbędny minerał do regulacji glukozy, który pomaga poprawić funkcjonowanie komórek beta trzustki, odpowiedzialnych za produkcję insuliny.
Niedobór tego minerału jest powiązany z pogorszeniem cukrzycy, a jego naturalne uzupełnianie poprzez dietę jest bezpieczną i skuteczną drogą. Ten, kto żyje z cukrzycą, wie, że stabilność glikemiczna to nie tylko kwestia diety, ale stałego utrzymania. Ciecierzyca działa jak element, który, gdy jest prawidłowo włączony w układankę żywieniową, oferuje wsparcie, aby ta stabilność stała się trwała w dłuższej perspektywie. Ważne jest również zrozumienie, że ciecierzyca przyczynia się do kontrolowania profilu lipidowego, zmniejszając poziom trójglicerydów i cholesterolu L D L, elementów, które, gdy są rozregulowane, zwiększają ryzyko zawałów serca i udarów u osób z cukrzycą. To ochronne działanie wzmacnia układ sercowo-naczyniowy, zapewniając bezpieczeństwo tym, którzy już mają delikatny stan zdrowia. Dla tych, którzy chcą podjąć decydujący krok w kierunku ostatecznej kontroli glikemii, oto wskazówka. Regularne włączanie ciecierzycy musi iść w parze ze zbilansowaną dietą, stawiając na pierwszym miejscu świeże i naturalne produkty. Połączenie z warzywami, zieleniną i chudym białkiem tworzy korzystne środowisko metaboliczne do odzyskiwania i utrzymania zdrowia. Teraz, dla tych, którzy są gotowi podjąć prawdziwe zobowiązanie wobec zdrowia, mam zaproszenie do interakcji. Napisz w komentarzach: moja cukrzyca przegra ze mną. Zobaczenie tej deklaracji woli będzie znakiem siły i determinacji, a odpowiedź z serduszkiem pokaże, że ta podróż ma wsparcie i poparcie. Czy wiesz, że ciecierzyca zawiera również związki przeciwutleniające, które zwalczają stres oksydacyjny, jeden z głównych odpowiedzialnych za powikłania cukrzycy, takie jak neuropatia i retinopatia? Włączenie tego produktu oznacza działanie na wielu poziomach, zmniejszając szkody i zapobiegając następstwom, które zagrażają jakości życia. I co więcej, indeks glikemiczny ciecierzycy jest niski, co czyni ją doskonałym zamiennikiem dla źródeł prostych węglowodanów, takich jak biały ryż i rafinowane pieczywo, które szybko podnoszą glikemię. Ta inteligentna wymiana to strategia, którą niewielu pacjentów stosuje, ale która może zrobić ogromną różnicę w wynikach leczenia. Na koniec warto pamiętać, że spożywanie ciecierzycy w połączeniu z regularnymi ćwiczeniami i odpowiednią opieką medyczną potęguje wyniki kontroli glikemii, poprawia wrażliwość na insulinę i przyczynia się do dłuższego życia wolnego od powikłań. To nie jest tylko zwykły produkt. Ciecierzyca to niezbędne, niedoceniane narzędzie, które może odwrócić grę w zarządzaniu cukrzycą. Zignorowanie go byłoby, po raz kolejny, błędem, za który czas każe płacić wysokie odsetki. Dlatego włączenie ciecierzycy to wybór ścieżki inteligencji, troski i odnowionej nadziei. Numer trzy. Awokado. Jak naturalnie tłusty produkt może być jedną z największych broni przeciwko cukrzycy? To jedno z pytań, które podważają zdrowy rozsądek i na które niewielu profesjonalistów w dziedzinie zdrowia ma odwagę odpowiedzieć jasno. Awokado, często postrzegane z nieufnością z powodu wysokiej zawartości tłuszczu, ukrywa kluczową tajemnicę kontroli poziomu cukru we krwi. To, co odróżnia awokado od złych tłuszczów obecnych w produktach przetworzonych, to jego unikalny skład. Jest bogate w tłuszcze jednonienasycone, które poprawiają wrażliwość komórek na insulinę. Właśnie ten hormon reguluje glukozę we krwi. Tę poprawę wrażliwości wielu pacjentów szuka w drogich lekach, ale może być ona osiągnięta dzięki inteligentnym i naturalnym wyborom żywieniowym. Ponadto awokado jest ważnym źródłem błonnika rozpuszczalnego, który tworzy ochronny żel w jelitach, opóźniając wchłanianie węglowodanów i zapobiegając nagłym wahaniom glikemii. Ten błonnik promuje również długotrwałe uczucie sytości, co pomaga kontrolować apetyt i zmniejszyć spożycie słodyczy i przetworzonych produktów, tak szkodliwych dla osób z cukrzycą. Jednym z częstych pytań jest, jak włączyć awokado do diety bez przesadzania z kaloriami? Odpowiedź leży w umiarze i odpowiednim połączeniu. Porcje o wadze około pięćdziesięciu do siedemdziesięciu gramów, spożywane z sałatkami, jako zamiennik przetworzonych sosów lub w koktajlach z naturalnymi składnikami, to praktyczne i skuteczne sposoby na skorzystanie z jego korzyści. Awokado zawiera również znaczną ilość potasu, minerału, który działa bezpośrednio na regulację ciśnienia krwi, problem, który dotyka większości osób z cukrzycą. Kontrola ciśnienia jest kluczowa, aby uniknąć poważnych powikłań, takich jak udary i niewydolność nerek, które mogą pojawić się po cichu na przestrzeni lat. Jest kluczowe, aby podkreślić, że awokado nie powinno być łączone z cukrem, miodem lub innymi słodzikami, ponieważ to niweczy jego korzystne efekty. Idealne spożycie to takie, które szanuje integralność produktu, zachowując jego właściwości i gwarantując realny efekt w organizmie. W niektórych przypadkach pacjenci zgłaszają trudności w trawieniu awokado lub nawet niechęć do jego smaku. W takich sytuacjach awokado może być włączane w ukrytej formie do przepisów, takich jak pasty, kremy i sosy do warzyw, co ułatwia spożycie bez rezygnacji z wartości odżywczych. Innym ważnym aspektem awokado jest obecność przeciwutleniaczy, takich jak witamina E, które zwalczają stres oksydacyjny, jeden z głównych czynników przyspieszających powikłania cukrzycy. Te przeciwutleniacze chronią komórki, zmniejszając stany zapalne i promując lepszą odpowiedź immunologiczną. Refleksja, którą trzeba podjąć. Ilu pacjentów otrzymuje jasne wskazówki dotyczące włączenia awokado do swojej diety, biorąc pod uwagę jego potencjał? Niestety ta informacja jest rzadka i niedoceniana, ale to narzędzie, które jest na wyciągnięcie ręki, dostępne i ekonomiczne dla tych, którzy chcą skutecznie kontrolować glukozę. Dla tych, którzy są gotowi podjąć decydujący krok, awokado może być kluczem do przełamania cykli wahań glikemii i lęku przed jedzeniem. Zwiększone uczucie sytości i poprawa wrażliwości na insulinę sprawiają, że ten owoc jest fundamentalnym składnikiem zrównoważonej i trwałej diety.
Teraz, dla tych, którzy czują, że są gotowi podjąć zobowiązanie wobec zdrowia, zalecenie jest jasne. Skomentuj „Wybieram zwycięstwo nad cukrzycą” poniżej. Zobaczenie tej deklaracji będzie sposobem na pokazanie siły i odpowiedzialności, a specjalna odpowiedź potwierdzi, że ścieżka jest podążana ze wsparciem i powagą. Ważne jest, aby pamiętać, że mimo korzyści, awokado nie zastępuje leczenia medycznego ani uzupełniających zdrowych nawyków, takich jak regularna aktywność fizyczna i profesjonalna opieka. Jest potężnym sojusznikiem, ale jest częścią zintegrowanego zestawu opieki niezbędnej do kontroli cukrzycy. Użycie awokado w połączeniu z naturalnymi produktami i bogatymi w błonnik potęguje działanie tych składników odżywczych, promując równowagę metaboliczną i znaczną poprawę wskaźników klinicznych cukrzycy. Ta synergia jest kluczowa dla tych, którzy szukają długiego życia w dobrej jakości. Na koniec należy podkreślić, że rezygnacja z użycia awokado lub niewłaściwe jego spożycie może prowadzić do utrzymania skoków glikemicznych i powikłań związanych z cukrzycą, których można by uniknąć dzięki prostym i świadomym wyborom. To kwestia decyzji i zaangażowania. Awokado to nie tylko produkt, to strategia żywieniowa, której wielu pacjentów nie zna, ale która może zmienić życie. Zignorowanie go to rezygnacja z cennego zasobu do kontroli cukrzycy i zapobiegania jej najpoważniejszym konsekwencjom. Trzy praktyczne wskazówki do zastosowania już dzisiaj. Pierwsza. Włącz pełnoziarnisty owies do śniadania, zmieszany ze świeżymi owocami i bez cukru. Druga. Spróbuj ciecierzycy w sałatkach, zupach lub w formie hummusu, aby zastąpić ciężkie sosy. Trzecia. Zastąp przetworzone sosy rozgnięcionym awokado w sałatkach lub koktajlach bez dodatku słodzików. Pamiętaj, cukrzyca to nie wyrok, ale wezwanie do szczególnej i świadomej troski. Nauka i doświadczenie pokazują, że można kontrolować chorobę i unikać jej najgorszych konsekwencji, ale to zależy tylko od wyborów, które zostaną podjęte od teraz.